A we wszystkim w dzisiejszym odcinku, jak to się mówi, sobota już po obiedzie. Przestało padać. To może ten ściągnę kaptur. Teraz czekam na moją załogę, czyli na prezesową i pana redaktora. Tak sobie myślę, w wolnym czasie złapałem kamerę. Także jedziemy jeszcze tam dziabać. W ostatnim kawałku tam mamy chyba zostało, bo wczoraj zaczęliśmy. Troszeczkę jeszcze podziabiemy, bo już tam się nie da wejść. Także to nawet już nie sypiemy nawozu, bo zauważyłem, że tego nawozu jest dość dużo. Chyba się cały rozpuścił, także podwieszamy koło. Podwieszamy koło i ono się nie kręci. I jak skończymy to, jak skończymy działać, a tam zostało jakieś 6 godzin. 6 godzin to zechcę po prostu obrydlić ziemniaczki. I to zobaczę, co ja to skręciłem. Patrzcie, jak to ładnie wygląda, jaki to nowy sprzęt. I tak zauważyłem, wiecie, że tak nie było tak na początku widać. Normalnie kolor, jak John Deere'owski kolor. Mało co się różni po prostu od umaszczenia. Umaszczenia jelonka. O. Tak i tak. No, fajnie. Fajnie, tak napiszemy tutaj John Deere. No, z firmy John Deere. Dobra, ja czekam na swoją ekipę, to już dziabania nie będziemy nagrywać. Dziabania. Niektórzy dziabią drzewo, my dziabiemy tytoń. A drzewo to się u nas mówi, że się rąbie. No, także ja tu czekam na ekipę i coś może nagramy właśnie z tego rydlenia ziemniaków. Ale ziemniaki nie będziemy rydlić John Deere'em, który stoi tam, tylko spróbujemy Władkiem, bo jak to się mówi, Władkiem było, Władkiem T25 było sadzone i tak po prostu już te kopce ziemniaczane są już tak zrobione pod koła T25 i jak zawsze, jak T25 sadzimy, te T25 i pryskam i no obrydlam też, obrydlam. Także to zaraz podczepimy, odczepimy, ale na początek pojedziemy właśnie podziabać ten tytoń, skończy, może dopiszę pogoda, chociaż tak jak mówiłem, z całego dnia od rana mżyło. No to co, spotkamy się chyba już przy rydleniu ziemniaków, no. No bo działanie to widzieliście, także ci, co nie widzieli, to cofną się do poprzedniego odcinka i tam zobaczą. Także ja tu czekam. O, jaki on brudny. Może go dzisiaj, jak to wszystko skończymy, ja go spróbuję umyć. Umyć, bo jest brudno. Brudno.
Co się tak przyglądasz?
Bo jeszcze trzeba globogryzarkę ruszyć, tam trzeba po prostu przesunąć trochę, bo tu nie ma luzu, ja to kiedy pokazywałem. Nie ma luzu na tym kole zębatym, trzeba, ktoś tam pisał, że musi być leciutki luz, taki wyczuwalny ręką, no. Może faktycznie szybciej się zużywa, jak nie ma takiego luzu.
Muszę to jeszcze raz pościągać i po prostu delikatnie przesunąć ten cały tryb. No, zawsze robota jest. No.
Jak ten twój tunel.
A tak już jak będziemy czekać chwilę na tego, na pani prezes, to prowadzę was po tunelu moim. Twoje to tam, twoja tylko robota była. Także o, tutaj po środku mamy dwa rzędy pomidorków. To są jaka odmiana? Jakieś tam bawole, serce, kozi róg, coś tam jakiś tego. Pomidorki są już bardzo duże grona są. Tylko nie wiem, dlaczego te liście takie poskręcane, ale ja muszę zobaczyć. Ale nie wszystkie. Tutaj nie ma. Tutaj są, trudno powiedzieć, może za dużo wylane wody. Po tej stronie dalej, w głębi tunelu, po naszej prawej stronie, znajdują się właśnie ogórki. Tutaj są ogóreczki, no. Proszę. To są naturalne, bez żadnego tam nawozu. Jedynie co, to tylko aplikujemy gnojóweczkę z pokrzywy. No, także to ogórki są. Tu już sałata już jest przerośnięta. To daje się kurom. O, i tutaj mamy jakieś cukinie. To jest cukinia, to jeszcze jest ogórki. A tu kabaczki jakieś, o, z tej strony. Albo też cukinia, nie wiem. A tego to nie wiem, co to jest. Nie wiem, co to jest. To, o kurde, pęda nas dusiłem. O, prezesowa mi da. No. A tutaj po tej stronie widać już papryczka. O, już pierwsza owoc jest. Tutaj o, pierwszy owoc tam, o, panie dyrektorze, proszę zbliżenie. Także tu jest wszystko ekologiczne. Tu nie ma żadnych oprysków. Także o, samo zdrowie, słuchajcie, samo zdrowie, sama ekologia. To nic, że ludzie kupują w jakichś markietach z Holandii, z Danii, nie wiadomo co. Ja tutaj zakupuję, tutaj w tym tunelu właśnie, tutaj o. Także tu. Proszę, każdego zachęcam do trzymania swoich warzyw, swoich owoców, warzyw. O, deszcz zacznie, będzie padał zaraz. Guzik pojedzie, dupy pojedzie.
No, kropić zaczyna.
Aj, kurde, co to było? Będzie deszcz?
Miało padać. O 15.
Aj, ja pierdzie.
Zaczyna kropić.
No mówiłeś o 12:00.
No i padało o 10 też.
Jedzie nad deszcz.
Ale zobaczymy, ile masz wody ci napadało.
Gdzie? A, w tym.
W ogrodzie, do twojego zbiorniczka.
A, tutaj już dalej po lewej, po prawej stronie. O, patrzcie, stonka jest tutaj ekologiczna, trzeba będzie wieczorem ją pozbierać. Malutkie, Robercik. A tu Rafałek. No, ziemniaczki. Raz chyba przeleciałem motyczką. Ale to tam.
Widać.
Ale mam oprysk, chyba Proteus. Bardzo dobra, to ogórki gruntowe tak zwane, bo tu jest tunelowe, a tu coś gruntowe. Też już są bardzo okazałe, już po niedzieli trzeba będzie ich zrywać. O. Także tutaj mamy tylko na swoje potrzeby. Tam w sumie nie sprzedajemy, chyba że tam się urodzą, to się tam porozdaje w rodzinie. O, także o, tu już mamy takie pierwsze okazy. O, to.
No oczywiście też szczypiorek wszelkiego rodzaju. Marchewka. No tutaj mam ten próbnik deszczowy. Marchewka, pietruszka, buraczki. No ile to napadało?
8.
27, tak? 20, 28. Tu i trzeba dołożyć 28, tak?
<laughs> No dokładasz regularnie?
To teraz. No tak, 28. 28. O, to trzeba teraz wylać to. 28. I wtedy znowu napada. No. I wtedy znowu zaznaczymy czerwonym, że i można wtedy obliczyć, ile spadło tego deszczu w ciągu tygodnia, w ciągu miesiąca, nie wiem jak tam liczył.
Tydzień.
No, także co tu dalej jest?
Czy to oprowadzenie gdzieś po ogrodzie i tunelu? Czy coś nagrywałeś wcześniej?
Coś, a to chrzan naturalny, pospolity, tu kapusta, no to jakieś tam baniaczki, a to jakieś choinki, nie wiem. Nie, to jest sałata, słuchajcie, tak sałata wygląda zdziczała. Bardzo ładnie wygląda, wygląda jak jakaś choinka. No, bożonarodzeniowa.
A co tam, nic się nie urosło? A króliki pozjadały. <laughs> Króliki zające.
Tak. Króliki, tak, króliki. Tak, ciaty, kurde. Ale jedziemy, nie, no jedziemy, pobieramy się i pojedziemy.
Pada.
Kurde.
Tylko się położyć.
No na nic, bo już od poniedziałku musimy zrzucać liście dolne. Dojeżdżamy maszyną, a tam jeszcze nie obrobione i tak będziemy musieli to przesunąć. Dobra, jedziemy. Jest pani prezes. Z wiadereczkiem po wacie z tego.
Na ogórki.
No pochwal się, kogo na odpuście widziałeś?
Nikogo nie widziałem.
Z kim zdjęcie robiłeś?
Dobra, jedziemy. Nikim zdjęcie nie robiłem.
No powiedz!
Tak słabo rozpoznawalne, że...
To poproszę cię o zdjęcie.
Nikt.
A z kim ty chciałeś zrobić zdjęcie? Ja się wstydziłeś podejść do youtuberów. <laughs>
No nie moja klasa.
No subskrypcji masz.
Jeszcze jestem taki mały. Zawsze mi się, jak popatrzę na szpierkę, zawsze mi się przypomina taka piosenka już. Nie wiem, czy ktoś pamięta tę piosenkę. Mam małego, Bosza tak zwanego. Odpowiedzcie mi, kto to śpiewał. <laughs> Dobra, jedziemy już. Taki mały deszczyk tam nie przeszkodzi. No. Dobra, i szkoda bakterii.
Jaki mały. Duży ten tytoń, no.
Tamten pierwszy.
No. No. Rozcięty ten kawałek, słaby.
No.
Duży taki.
Stare pole.
No, no.
Ten też. Taki na środku troszkę słaby, ale nie wiem,
Trochę słabiej tutaj po prawej stronie.
My mamy to szczęście, prawda?
Ej, trawy wykosić.
Mamy szczęście do deszczu.
No. U nas suszy nie ma, u nas deszcze.
No to nic, deszcze u nas są, no ale kurczę, no w sumie parę godzin byśmy skończyli już. Maszyna by była odczepiona i co innego można było robić, no. Tak jak mówiłem, rydzić ziemniaki, to tu guzik, no. Ale to nic, wiecie, to tak specjalnie, sobota, słuchajcie, sobota, a w sobotę powinno być najmniej robota, a nie, ty Krzysiek zawsze w sobotę najwięcej szukasz sobie roboty. Ja, to tak jest, no. Browara powinieneś dziabnąć. <laughs> To nic, pewno zjedziemy do domu, nic z tego nie będzie, no. Będę pewno dalej myślał nad swoimi ramionami do opryskiwacza. No, coś wykorzystam jakiś ten koniec dnia, no.
To smutno ci.
Nie, no chciałem to skończyć, bo ile można jeszcze tutaj przyjeżdżać, kurczę. No, tak to wygląda, nie wiem, może coś zobaczy się ten, co był sadzony 12 czerwca.
No i później.
No i później, tak, tam już dogania prawie wszystko, także. Jest trochę braków, bo nie nasadzaliśmy. Ale tamte mamy tak gęsto, że...
No ale odstępy masz większe niż zwykle.
No tutaj odstępy są większe, no ale gdzieś widać kilka brakuje, no nie wiem, może gdzieś wysechło czy coś, no bo to już, wiecie, to się czerwiec. Dobra, jedziemy. O, nie wiem, czy to widać. Normalnie już zaczyna woda w rządkach pojawiać się. Złapała nas tutaj taka dość duża burza. Burza, no duży deszcz, burzy może nie było. I tak ogólnie jedziemy chyba tylko przez to, że tutaj się jedzie potem właśnie, to jest środek pola, środek. I tutaj chyba dwa razy przejechałem z opryskiwaczem. I się przez to nie zakupujemy się jeszcze, bo jest ugniecione. Może otworzę. To jest w sumie ugniecione. Tak to wygląda i tak to się męczymy. W sumie dojedziemy do końca. Dojedziemy do końca i wracamy. I po robocie chyba. No, to muszę się męczyć sam z tym stabilizatorem. Tak to wygląda. Jeszcze rzucimy okiem, jak pracownicy robią. Tam daszek tak mocno nie zacieka, bo daszek jest taki niby przed słońcem, ale zawsze coś to da od deszczu właśnie, gdy złapie nas taką rządką. No, nalepione na koła.
Ziemia. Ale jedziemy, jedziemy. Tam jeszcze mamy może ze 150 metrów. Także my to sobie jakoś powoli zrobimy. No już przestał, widzicie, już przestał. Ale tam za tymi drzewami, co tutaj są, już widzę, następna chmura idzie. Także będzie chyba deszcz już do wieczora. No. No to pomału jakoś tam przygarniemy, zrobimy, troszkę zruszymy tutaj. No, chcieliśmy to skończyć, już wtedy można było maszynę odczepić i coś innego wtedy robić. A tak nie uda nam się, zamknę drzwi, bo to odgłos, także nam się to nie uda. No to co? Trzymajcie się i do następnego odcinka. Na razie!